Gotowa jest kolejna w Gliwicach siłownia. Wczoraj byliśmy właśnie tam, gdzie została zamontowana i powiem Państwu, że pierwsi chętni do wypróbowania ćwiczeń pod chmurką już byli. Bardzo duże zadowolenie, że właśnie w tym miejscu siłownia pod chmurką stanęła. Tak naprawdę gliwickie doświadczenia pokazują, że z takich siłowni pod chmurką korzystają i młodsi, i starsi. Korzystają ludzie bez względu tak naprawdę na pogodę i porę roku, bo nawet teraz, gdybyśmy pojechali na siłownię przy ulicy Paderewskiego, to mogę się założyć, że będzie tam kilka osób ćwiczących. Na miłośników takich atrakcji czekają także urządzenia w innych dzielnicach miasta. Siłownie pod chmurką są już w Parku Szwajcaria, na Placu Grunwaldzkim, w Sośnicy, w Bojkowie i właśnie na osiedlu Obrońców Pokoju. W związku z tym, że ta aktywność naprawdę cieszy się wielką sympatią gliwiczan, Miejski Zarząd Usług Komunalnych planuje w najbliższym czasie zakup kolejnych urządzeń, ale na razie lokalizacji nie chciałabym tutaj zdradzać, niech to też będzie niespodzianka.